Witam wszystkich serdecznie.
Cześć.
Dzisiaj 1 czerwiec, Dzień Dziecka. Ale nie dla nas.
Prezent.
No prezent dla Ani, tylko jeden. Zobaczcie, przeszliśmy ładny, ładny kawałek. I naprawdę, Aniu, co mówiłaś o grzybach?
Jakby wyparowały. Chyba nie lubią deszczu.
Dokładnie.
Jak było sucho, było pełno, a popadało i koniec.
Tak, od tygodnia pada u nas non stop. Dzisiaj piękna pogoda.
Chyba nie lubią.
Burze dopiero mają być wieczorem, a nie ma w ogóle małych. Kompletnie.
Wyparowały.
Wyparowały. Czekamy, żeby wyszły. Świeży wypust <clears throat> wyrzuciło, nie? Ania, czyń swoją powinność. Twój. Twój, twój, twój. Ładny, ale <clears throat> wiesz o tym, że najprawdopodobniej będzie robaczywy.
Możliwe. Na pewno zeżarty przez ślimaki.
No to normalne. Pokaż, zaprezentuj, chociaż zobaczymy. Tak, może miniatureczka weź tak bokiem, tak pięknie. Pięknie. Ładny grzybek. No co z tego? Idziemy na kurki, pokażemy wam, czy te kurki to znalazłem. Wtedy coś urosły. <laughs> Co to było?
Ślimak.
A nie lubisz ślimaków?
Nie, kleją się do palców.
Oj. No i słuchajcie, główka jak w większości, przeważnie dobra, na większości. Ostatnio było pół na pół. A tutaj zobaczcie, poprzedniego razu jest mój korzeń, a tutaj obok widać coś wyrosło, ale popatrzcie, już go pleśń tu bierze i ślimak go zeżarł. Zostawiam go, bo nie ma sensu w ogóle. Tutaj rosły te wcześniej, to korzeń był. Tam jakieś grzybki są, ale nie wiem co to za grzybki. Ale tutaj popatrzcie, przepiękny jest. O, nie tylko jeden. Popatrzcie na niego. Ładny, a tutaj jest maluszek. Przyszła Ania. Widocznie musi mi pecha przynosić, jak przy mnie jest, bo ja odeszło kawałek, znalazłem. Trzy, Aniu, tam jeszcze jednego, zobacz przy drzewku. Nie wiem, czy widzisz, ten korzeń taki jest. Ale on już jest podpleśniały. Mały, a podpleśniały. Dobra, wyrywamy te, sprawdzamy. <laughs> Tak dokładnie pewnie ja mam wyrwać, bo...
Weź tutaj sobie przestać.
Jaka obrażona. Foch, <laughs> słyszycie? Przejdzie jej do następnego grzyba, tylko znajdzie.
Zobaczcie, jakie beczułeczka. Ja wiem, że ślimaki pożarły, ale co mam wymagać od już nie majowych, od czerwcowych grzybów. Popatrzcie, tu zresztą widać, jak ślimak go wpierdziela. Ja sobie powycinam po kawałeczku. Naprawdę nie ma nic lepszego niż sosik ze świeżych grzybów. Do tej pory jadłem już 2 razy. Za chwilę wyczyszczę, tylko pokażę wam tutaj jeszcze jakieś grzybki, zobaczcie, rosną. To z ciekawostek tylko. Nawet mi się nie chce sprawdzać, co to za grzyby. Wiki wszystko by powiedziało. Dobra. Czyścimy te, sprawdzamy, co z nimi jest i szukamy dalej. No i muchomorek czerwieniejący. Zobaczcie. Powiem wam, kicha, naprawdę kicha. Zniknęły grzyby całkowicie. Dobrałem jeszcze jednego, no niestety. Ogonek oczywiście robaczywy, główka na szczęście dobra. Być może coś będzie trzeba wyciąć jeszcze. Ale oby tam te kurki były. Idziemy na te kurki za chwilę. O, popatrzcie, jeszcze jeden muchomor chyba. Jest jeszcze jeden muchomor czerwieniejący. Grzyb jadalny, ale jak wspominałem na tamtych filmach, nie znam się, boję, nie zbieram. Dobra, idziemy szukać dalej, ale mimo tylu deszczu, co spadło, to tutaj sucho, nie? Na tej górce.
No.
No nie wiem.
Nie padało.
Jakby tu nie padało. Dziwne. Nie wiem, może namówię Anię, dojdziemy do samochodu, do innego lasu jeszcze. Zobaczymy. A, słyszycie? A gołąbki się same zrobią. No tak. Gołąbki ważniejsze. Dobra, idziemy na kurki. No i zobaczcie. W końcu udało nam się trafić młodziutkie. Ania, pokaż, co znalazłaś. Zobaczcie. Proszę, nie zrywaj go na razie, jest piękny. Szorcika bym sobie chciał nagrać. Przybliżę wam tutaj. Popatrzcie. Wygląda praktycznie jak borowik sosnowy. Ale to usiatkowany. Taki piękny, ciemny. Ja zobaczyłem tutaj, bo to nie wszystko, co Ania zobaczyła. Popatrzcie, ja zobaczyłem tutaj. Tu jest. Co prawda ślimak w środku, ale on jest młodziutki. Piękny. I Aniu, pokaż, co następnego zobaczyłaś? Teraz nie widzisz już? Widzisz, widzisz. Zobaczcie. Kolejny młodzieniaszek. A już się baliśmy, że nie będzie w ogóle młodych. Wiesz co, a tutaj nie wychodzi jeszcze? Patrz, to chyba wychodzi, patrz, maluszek. Zobaczcie. Będzie trzeba delikatnie wykręcić tego.
Trzeba go zostawić.
I wyciągnąć. Pozwolicie, że zrobię to na szorcie, a wam pokażę, jak już będę miał. Dobra. No i zobaczcie, jak to pięknie wygląda, jak się zmieniło. Zdrowiutkie, młodziutkie, aż mięsiste. Tutaj mam teraz ceglasia. Też zadowolony z niego jestem, bo to pierwszy ceglaś dzisiaj. I w miarę ładnie wygląda, zobaczcie. No ale na kurki mamy jeszcze tamte, co wam pokazywałem, kawałek. A teraz Ania rozwaliła system. No tak, ona, jak zwykle. Pokażę wam coś, nawet nie czyszczę na razie tego ceglasia. Odstawiam tutaj, za chwilę go obetnę i popatrzcie na to. Popatrzcie, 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 wszędzie są kurki. Boję się aż tutaj deptać. Tutaj zobaczcie. To są kureczki wszędzie. Wszędzie są kureczki. I tam. Dobra, zbierzemy się za zbieranie tych kurek. Pokażemy wam, ile ich jest. Już zadowoleni, nie, Ania? To chyba najlepsze grzyby teraz wiosenne dla nas będą. Popatrzcie. Uj. Pokaż. Pokaż wam z boku tak. O, jeszcze zobaczcie. To są właśnie kureczki. Jeszcze Ania zrywa, a ja nagram szorcika na temat kurek. No i popatrzcie, jak wygląda pięknie koszyk. Cudnie. Te najmniejsze pozostawialiśmy jeszcze tutaj. A tutaj w miarę jest ogarnięte. Ale komarów zaczęło się pokazywać masa. Dobra, szukamy dalej, ale jest pięknie. Zgadza się, Ania?
Pewnie.
Słuchajcie, wszedłem w to miejsce właśnie z Anią, gdzie znalazłem wtedy te małe kureczki. No troszkę podrosły, ale jest ich zdecydowanie mniej. Mniej niż było. Popatrzyłem na swoim filmiku, że było ich dużo, dużo więcej. Nie wiem, o co chodzi. Dziwne. Dobra, zbieramy te kurki i lecimy dalej. Nie wiem, czy już nie będziemy powoli kończyć, bo pić się chce, a oczywiście moja żonka nie wzięła wody z samochodu. Dobra, wiadomo, powtarzam się.
Obiadu dziś nie będzie.
Ale kochanie, nie wzięłaś wody, bo ja ci nie powiedziałem, wiesz? <laughs> Dobra, nie będę się tłumaczył, nie kompromituję się. Dobra, szukamy dalej.
Zostawiłem Anię tam zbiera te kurki. Ja postanowiłem się przejść jeszcze po tych tutaj. Zobaczcie. Ale chyba też będzie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że główka będzie dobra. Zakryjemy. Ach. Zobaczymy, co z niego będzie. Oby główka była dobra. O, zmęczeni jesteśmy. Tam jest jeden zepsuty. Całkiem. Nie wiem, czy go widać. Zejdę z tej góry, pokażę wam. Ale już po nim. O! Tutaj widać. Już po nim całkiem. To jest kilka jeszcze górek do obszukania. A zrobiło się już bardzo gorąco. Także będziemy powolutku kończyć. I chyba znaleźć jak najszybszą drogę do samochodu. Tylko którędy? Z jednej strony bagno, z jednej góry. No zobaczymy. Dobra, chyba już do podsumowania. No i zobaczcie, kapelusz zdrowy na szczęście. Pokaż, Aniu, ile tam narwałeś tych kurek jeszcze. No jeszcze ładnie, już ładnie jest, fajnie. Także powolutku, najszybszą trasą uciekamy. Już, Aniu, biorę od ciebie koszyk, bo ludzie powiedzą, że nosisz. Nosisz?
No przecież cały czas mnie wykorzystujesz do dźwigania.
Ale ty jesteś niedobra. Ale będzie hejt na mnie. Kłamie. <laughs> Dobra.
Nie, nie, to on nosi zakupy.
<laughs> Dobra, do podsumowania. Słuchajcie, to będzie podsumowanie. Tyle mamy grzybów. A teraz popatrzcie, ile się pokazało już jagód. Tam wszędzie są jagody. Pięknie. Widzicie? Zobaczcie. Tu wam pokażę.
Następny filmik. Darek nurkujący w jagodę.
Słyszycie, co Ania mówi? W następnym filmik jak na jagody przyjedzie.
Nie, jak Darek będzie buszował w jagodę.
A też są?
Ale jest, ładne. To są zielone, ale
Zobaczcie, ile jagód.
tu już ładnie się pojawiają, a tam jeszcze zielone niektóre.
Tak, jeszcze część nie dojrzała. Jeszcze chwilkę poczekajmy.
No.
Ja jeszcze bym proponował z tydzień poczekać.
Ale jest, jest.
One ładnie dojrzeją.
Wszędzie są jagody.
Zobaczcie, naprawdę ich jest masa.
Pewnie. Wszędzie są jagody.
Wszędzie jagody. Popatrzcie, popatrzcie na ten krzak tutaj.
Uuu, to muchy
Patrzcie. No bardzo dużo komarów nas gryzie teraz. Dobrze. Także, kochani, tyle dzisiaj. Dzień dziecka zakończony.
Do zobaczenia.
Cześć wam wszystkim. Pa.